Dobra. Sprawdźmy, co to jest. Ciągnijmy coś niedużego. Albo nic. E, wkurzę się, bo znowu dałem czas tej rybce. A nie, coś jest, ale to chyba raczej płoteczka. Się ładnie gnie ten, ta wędeczka. U. U. Na której to? Płoteczka. Jest jedna. Widzicie, widzicie sami. Materiał się jeszcze nie rozpuścił. Ole z żarta. Strasznie mo-, oj, muszę tu zaraz przerzucać. Dobra. Tą wędeczkę, póki, żeby nie tracić czasu, to troszeczkę e, przyspieszyłem tempo, bo zrobiłem swój, swoją własną miksturę. Jak widzicie, wygląda to dziwnie, ale stąd czuję, jak to pachnie i no działa. Działa. E, powiem szczerze, rybki weszły. Zaraz tą płoteczkę uwolnimy, tylko nie chcę stracić po prostu z łowiska rybek. Dlatego się śpieszę. Przerzucam szybko. Tu celowałem. Dobra. Zostawiamy. O. Tak trochę byle jak, ale sami widzicie, że się dzieje więcej niż bym mógł sobie zapowiedzieć. A teraz to już w ogóle będzie troszkę lepiej, bo o, bo ja dosypałem tego orzecha tygrysiego, którego sam w sumie robiłem. Dobra. Też coś niedużego, ale wyciągniemy to. O, nie ma nic. I też taki kurczę, takiego waltersika, dumbbellsika. Dobra. Ale pachnie stąd nieziemsko, nie będę kłamał, że pachnie pięknie. Jakby ktoś takie zupy robił, to bym, to ja bym osobiście zjadł. O. O.
O tak. I teraz tą wędeczkę, z tego co pamiętam, rzucałem gdzieś w te okolice. I tak samo klik wskoczył. Dwa obrociki kołowrotka, zanim opadnie na dno. I teraz mamy fajne, podnęcone miejsce. I myślę, że w tym momencie jedyne, co nie chcę zrobić, to stracić rybek z łowiska. Jedną wędkę jeszcze muszę przerzucić, bo mi nie weszła. A ja tu pokażę szybko płoteczkę, ale strasznie duży. Miałem dziesiątkę. Yy, dziesiątkę yy, haczyk, a mimo to po sam brzuszek była zacięta na tle wody. Zobaczcie, jak się ładnie prezentuje na tle jeziora. Marzenia się spełniają, tylko trzeba w nie wierzyć i coś z nimi robić. No rybka wygląda na zdrową, nie widzę tu żadnych chorób, to jest ważne. No i wypuszcz- Oj, wypuszczamy ją.